Jak bezobsługowo tworzyć i dekretować raporty kasowe dzięki automatyzacji w InsERT nexo, nexo PRO? Jeśli obsługujesz firmową kasę w programach InsERT nexo oraz nexo PRO, to dzięki automatyzacji usprawnisz proces tworzenia miesięcznego raportu kasowego, który zostanie automatycznie zadekretowany. Do zoptymalizowania tych operacji potrzebne Ci będą dwa automaty. Pierwszy, który utworzy zbiorczy raport kasowy z operacjami z całego miesiąca, oraz drugi dekretujący automatycznie nowy raport w księgach. Dodaj teraz pierwszy automat. Wprowadź jego nazwę oraz opis, a następnie wybierz uruchamianie według harmonogramu. Ustaw cykl miesięczny, a w opcji Wylicz wybierz ostatni dzień. Pamiętaj także o wskazaniu dnia i godziny, o której zostanie utworzony wyciąg. Najlepiej wybierz godzinę dwudziestą trzecią pięćdziesiąt dziewięć. Takie ustawienie spowoduje, że w każdy ostatni dzień miesiąca o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć uruchomiony program linii InsERT nexo bądź nexo PRO utworzy raport kasowy. W sekcji Czynności do wykonania wybierz zatem Dodaj raport kasowy, a następnie wskaż kasę. Wybierz z listy użytkownika, który zostanie ustawiony jako osoba sporządzająca raport, a w polu Za okres wybierz miesięczny. Jeśli obsługujesz w programie więcej niż jedną kasę, dodaj kolejną czynność i powtórz ustawienia dla kolejnej kasy firmowej. Jeśli chcesz, aby automat był uruchamiany całkowicie bez Twojej ingerencji, pozostaw wykonanie bez potwierdzenia. Koniecznie w pozycji Relacja z innymi automatami zaznacz opcję Po wykonaniu czynności pozwalaj na uruchamianie kolejnych automatów. W celu zapisania automatu kliknij Zapisz. Teraz zdefiniujesz drugi automat dekretujący wygenerowane raporty kasowe. Dodaj nowy automat. Wprowadź jego nazwę i ewentualnie opis. Następnie w trybie uruchamiania po zapisaniu obiektu wybierz dokument do dekretacji. W sekcji poniżej Warunki wybierz dokument określonego typu i w polu obok odszukaj raport kasowy. Dodaj kolejny warunek i wybierz z listy Obiekt został dodany, pierwsze zapisanie. Teraz wskaż czynność automatu, to jest dekretuj automatycznie. Jeśli chcesz, aby czynność wykonywana była całkowicie automatycznie, pozostaw domyślne ustawienia wykonania w sekcji Szczegóły wykonania. Koniecznie w pozycji Relacja z innymi automatami zaznacz opcję Pozwalaj na wykonanie po innym automacie. Zapisz definicję. Gotowe.
Właśnie przygotowałeś program do bezobsługowej dekretacji miesięcznych raportów kasowych. Pamiętaj, że taki sposób księgowania raportów kasowych powiedzie się pod warunkiem posiadania wcześniej zdefiniowanego schematu dekretacji dla dokumentów typu raport kasowy, a także jeśli status księgowy generowanych raportów przyjmie wartość opisany. Jeśli chcesz, aby każdy nowo tworzony raport kasowy przyjmował automatycznie taki status, przejdź do modułu Konfiguracja, sekcja Ewidencje dodatkowe. Przy pomocy wyszukiwarki odnajdź parametry obsługi typów dokumentów. Spośród listy dokumentów odnajdź i popraw raport kasowy. Pozycję domyślny status księgowy ustaw na opisany. Zapisz wprowadzone zmiany. Gotowe.